Krasnoludki. Za górką, za chmurką, za morzem, za rzeczką był las, a za lasem bajkowe miasteczko. Dobrzy ludzie żyli w tym mieście malutkim, więc ich odwiedzały małe krasnoludki. Przychodziły w nocy, trochę po północy i zaraz się brały ludziom do pomocy. Sprzątnęły ulice, pozmiatały liście. Dozorca się zdziwi, że jest jeszcze czyściej. A tu dziadzio stary niewiele ma siły. A nam szybko poszło, bardzo się cieszyły. O, mur nieskończony, pomóżmy w budowie. To się zdziwi murarz. Ciekawe, co powie. Wszystko to robiły nocą, po cichutku, bo na tym polega pomoc krasnoludków. Bardzo się starały nie spotkać nikogo. Może je zobaczył kot z kulawą nogą. Chętnie odwiedzały pracownię stolarza. Biedak przytłukł palec i wezwał lekarza. Miał mebelki skończyć, a zrobił połowę. Pomogły krasnale. Już prawie gotowe. Skwarek ciął deseczki. Hej, bracie pieprzyku, czy nie możesz ciszej przybijać gwoździków? Choć piły zgrzytały, młotek tłukł donośnie. Stolarz nic nie słyszał, bo sam chrapał głośniej. Chochlik miał dać sygnał, czy się już nie budzi. Trudno się spodziewać wdzięczności od ludzi. I jeszcze powiedział, zamykając klamkę. Będzie miał pan stolarz miłą niespodziankę. Teraz do piekarni, nim się zbudzi miasto. Pieprzyk pali w piecu, skwarek gniecie ciasto. Skierka lepi w rączkach bułki i ciasteczka. Trzeba dużo chleba dla ludzi z miasteczka. Jeszcze było ciemno, gdy wyszły z piekarni. Teraz, krzyknął Skierka, biegiem do masarni. Pieprzyk solił pasztet, chochlik wędził szynkę, łasuch wyjadł skwarki, a skwarek słoninkę. Ale zanim niebo świt ozłocił blaskiem, przyrządziły pyszną, choć cienką kiełbaskę. Na koniec do krawca śpieszą się krasnale, żeby skończyć surdut. Wypadł doskonale. Chociaż mały pieprzyk ciachnął ciut za krótko, udał się ten surdut zdolnym krasnoludkom. Pan krawiec go sprzeda, zarobi dukaty. Trzeba mu pomagać, bo nie jest bogaty. Ukryły się w kącie, bo już ranek świtał. A to co takiego? Krawca żona pyta. Krawiec też się zdziwił. O, surdut skończony. We śnie go uszyłem? Myślał zaskoczony. Tylko czemu żonie on się nie podoba? To nie twoje ściegi. Wyszłam za nieroba.
Przebrała się miarka i oto mam skutki. Nie ja go uszyłem? To kto? Krasnoludki? Przerwała mu żona. Milcz, wpadniemy w nędzę, jeśli tych krasnali zaraz nie przepędzę. Złapała za miotłę złośliwa niewiasta. Uciekać mi z domu, wynoście się z miasta. To przez was tu same nieroby i lenie. Leciały spod miotły wióry i kamienie. Wpadli na ulicę, a tam zbiegowisko. Ludzie się zebrali, bo słyszeli wszystko. Niedobra kobieto, czemu się tak wściekasz? Bronią krasnoludków murarz, stolarz, piekarz. Czy ty się przejęłaś kiedyś naszą dolą? Czy wiesz, jak po pracy strasznie plecy bolą? Pomogłaś, gdy krawca rozbolała głowa? Nawet nie potrafisz pięknie podziękować. Sama stąd uciekaj, krasnale zostaną. I odtąd w miasteczku już jej nie widziano.